Co zrobić, aby nie bać się przyszłości? Co zrobić, aby nie martwić się na zapas, nie analizować, co może pójść nie tak, aby ze spokojem patrzeć na ten czas, który jeszcze przed nami. Ten live jest dedykowany dla tych z Was, które o przyszłość swoją się boją, które martwią się o to, co będzie dalej, które czują stres i które czasami mówią: och, ja już, ja, ja po prostu nie chcę nawet o tym myśleć, bo ta cała przyszłość to jest jedna wielka niewiadoma. W czasie tego live'a podzielę się z Wami trzema rzeczami, dziewczyny, trzema rzeczami, które można zrobić, aby o przyszłość się nie bać, aby podchodzić do niej z dużo większym spokojem, ba, aby podchodzić do niej z ekscytacją. I widzę, że pojawiają się pierwsze osoby, a dajcie znać, dziewczyny, jak się dzisiaj czujecie, czy już kawka, herbatka wypita, czy tęskniłyście za mną, bo nie widziałyśmy się ostatnio, ponieważ były święta, natomiast dzisiaj wracam, myślę, że z tematem, który jest ważny, bo bardzo często słyszę od klientek, piszecie w mailach, piszecie w wiadomościach, że ten strach o przyszłość to jest coś, co odbiera radość każdego dnia, to jest coś, co wywołuje napięcie, to jest coś, co sprawia, że nie czujecie się do końca fajnie w swoim życiu. I tak jak powiedziałam, podzielę się z Wami dzisiaj trzema rzeczami, które można zrobić, które sprawią, że w odniesieniu do tej całej przyszłości będziecie podchodziły z dużo, z dużo większym spokojem, ok? Jeżeli macie koleżankę, która wiecie, że też się trochę zamartwia, stresuje tym, tą przyszłością, w tych czasach, co będzie dalej, to proszę udostępnijcie dziewczyny tego live'a, stagujcie ją, niech dziewczyna obejrzy i niech też usłyszy o tych trzech radach, które dzisiaj dla Was przygotowałam. Dobrze, dziewczyny, rada pierwsza. Gotowe jesteście? Rada pierwsza jest taka. Ale zanim ją Wam zdradzę, to chciałabym, żebyście zastanowiły się i oceniły same, same dla siebie, jak się czujecie wtedy, kiedy nie wiecie, co będzie dalej. Kiedy tak naprawdę stoicie przed jedną wielką niewiadomą, wszystko się może zdarzyć i Wy tak macie, że hmm, hmm, co będzie dalej, tak? Ja w takich momentach przyznaję szczerze, że czuję spory, spory dyskomfort, bo ja lubię wiedzieć, co będzie dalej. I przywołuję ten przykład po to, żeby Wam uzmysłowić, że pierwsza rzecz, którą możecie zrobić, aby przestać się bać o swoją przyszłość, to jest zaplanowanie jej, tak? I podejrzewam, że od razu usłyszę od niektórych z Was, ale jak mam zaplanować przyszłość, skoro ja nie wiem, co się wydarzy? No właśnie, może to jest tak, że nie wiesz, co się wydarzy, dlatego że nie planujesz. Może nie wiesz, co się wydarzy i dlatego boisz się, ponieważ nie określasz, jak chcesz, aby to, co będzie dalej, wyglądało.
I chcę wytłumaczyć taką bardzo, bardzo prostą rzecz. W momencie, w którym Ty nie wiesz, co będzie dalej, wiesz, co robi Twój umysł? On, ponieważ nie ma żadnych punktów odniesienia, on wraca do przeszłości. I on sobie myśli tak, hmm, ponieważ w przeszłości to mi się wywaliło, tamto mi się wywaliło, to poszło nie tak, więc prawdopodobnie moja przyszłość będzie taka jak moja przeszłość. Ponieważ on na tym bazuje, ponieważ on nie ma żadnych innych dowodów, nie ma żadnych innych rzeczy, na których mógłby się oprzeć, w związku z tym on się odnosi do tego, co było. I teraz zobacz, jeżeli odnosisz się tylko do tego, co było, no to oczywiście, że boisz się o przyszłość, ponieważ patrzysz na rzeczy z przeszłości, na to, gdzie siebie rozczarowałaś, na to, gdzie ludzie ciebie rozczarowali, na to, gdzie coś poszło nie tak, jakbyś chciała, albo, gdzie, albo wtedy, kiedy wylądowałaś tam, gdzie byś nie chciała, ponieważ nie miałaś planów. I sobie myślisz tak, no ta przyszłość będzie <clears throat> chusteczkowa, tak? Poza tym, zobacz, jeżeli w Twojej głowie nie ma żadnego planu, jeżeli w Twojej głowie nie ma żadnego pomysłu na to, co dalej, to Ty w gruncie rzeczy nie masz powodu, żeby wstać z łóżka. To Ty w gruncie rzeczy nie masz powodu, aby być zmotywowaną. To Ty w gruncie rzeczy nie masz powodu, żeby czuć ekscytację, no bo na co masz czuć ekscytację? Jeżeli Twoja przyszłość niczego fajnego dla Ciebie nie ma i jest jedną wielką niewiadomą, gdzie, na którą Twój umysł reaguje tak, ojejku, nie wiem co będzie, w związku z tym muszę się bać, muszę się zabezpieczać, muszę analizować, co, co może pójść nie tak. Więc jeżeli Ty nie masz pomysłu na swoją przyszłość, to naturalne jest, że się jej boisz. To naturalne jest, że nie masz motywacji, że nie chce Ci się działać i że to wszystko jest dla Ciebie bez sensu. I ktoś może powiedzieć tak, no dobra, Witowska, mogę zaplanować swoją przyszłość, ale ja już tak w przeszłości robiłam, powiedziałam, że chcę jedną rzecz, drugą rzecz, trzecią rzecz i nic się nie wydarzyło, samo to do mnie nie przyszło. Aha! I tu mamy sedno tematu, dziewczyny. Rzeczy same do nas nie przychodzą, tak? Jeżeli określamy, że chcemy kimś się stać w przyszłości, na przykład chcemy zdobyć zawód, to wiadomo, że musimy w tym kierunku podjąć działania, musimy się tego zawodu nauczyć. Jeżeli określamy, że chcemy pojechać na wakacje, jak trochę się uspokoi COVID, to wiadomo, że musimy wybrać miejsce, zebrać fundusze, określić, co tam będziemy robiły, bo same wakacje do nas nie przyjdą. I teraz zobaczcie, to, to całe określanie przyszłości, określanie tego, co ja chcę, e, wymaga ta, oprócz samego określenia podjęcia pewnych działań, zrobienia pewnych kroków. Jeżeli ja do tych planów, do tej mojej przyszłości nie pasuję, no to zadaję sobie pytanie, co się muszę nauczyć, co muszę zmienić, co muszę puścić, jakie działania muszę podjąć, żeby po tą przyszłość sięgnąć i żeby ona była taka, jak ja sobie wymyśliłam.
I jeżeli mnie słuchacie jakiś czas, to z całą pewnością słyszałyście, jak ja mówię, życie na swoich zasadach, że, że tak fajnie się żyje na swoich zasadach. Ale zobaczcie, dziewczyny, życie na swoich zasadach to oznacza, że ja te zasady określam, ja te zasady wprowadzam i ja dążę do tego, żeby te zasady w moim życiu działały, żebym ja żyła tak, jak chcę. No dobrze, powiecie, okej, rozumiem, mam określić, czego, czego chcę, bo dzięki temu będę miała ekscytację, będę miała motywację, będę wiedziała, w jakim kierunku w swoim życiu podążam, ale co z rzeczami, które się dzieją niespodziewanie? No na przykład pojawi się jakiś lockdown, zepsuje się pogoda, coś się skomplikuje. Dziewczyny, to nie jest koniec świata. Jeżeli się pojawi coś, co skomplikuje trochę wasze plany, to wy będziecie po prostu elastyczne. To wy po prostu przesuniecie troszeczkę swoje plany albo w czasie, albo zrobicie ekstra działania, ale nadal będziecie podążały w kierunku tego, co chcecie. Jeżeli przy pierwszym podejściu nie dojdziecie na sto procent do celu, do tego, co sobie wymyśliłyście, to popatrzycie, aha, mogłam to zrobić inaczej, mogłam to zrobić inaczej, jak to skoryguję, to będę miała to, czego chcę. I teraz zobaczcie, osoba, która się budzi rano i ma pomysł na swoją przyszłość, ona mówi tak, kurde, no po prostu no moja przyszłość będzie taka, że ja się jej nie mogę doczekać. A, aż mam gęsią skórkę, po prostu wow, szał macicy, po prostu będzie fajnie. Osoba, która nic nie zrobiła w kierunku swojej przyszłości, w ogóle niczego nie określiła i tylko próbuje przetrwać, budzi się, włącza drzemkę, mówi, Boże, że Jezu, żeby się nic dzisiaj nie wydarzyło, żeby, żeby, żeby się nic dzisiaj nie wywaliło. Właściwie to ja wolę zostać w łóżku, bo tutaj się czuję bezpiecznie i tutaj się nic nie dzieje. Zgadzacie się ze mną, że tak to działa, dziewczyny? Dajcie mi znać w komentarzu, kto od dzisiaj zacznie planować swoją przyszłość. No bo zobaczcie, jak ją zaplanujemy, to będziemy wiedziały, dokąd zmierzamy, to będziemy wiedziały, co się wydarzy, będziemy wiedziały, jaka nagroda nas czeka i że po prostu będzie fajnie. Drugi temat, drugi temat, druga rzecz, którą można zrobić, żeby nie bać się swojej przyszłości. Boimy się, dziewczyny, przyszłości wtedy, kiedy wiemy, że mogą nas spotkać przykre konsekwencje. A kiedy nas mogą spotkać przykre konsekwencje? Przykre konsekwencje mogą nas spotkać wtedy, kiedy wiemy, że zawaliłyśmy albo zawalamy pewne tematy. Przykład. W pracy jestem na pół gwizdka. Balansuję i ma, jestem w stanie się wytłumaczyć szefowi, ale wiem, że jestem na pół gwizdka i wiem, że gdyby przyszło co do oceny mojej pracy, to ja mam sobie dużo do zarzucenia. Więc boję się o swoją przyszłość, boję się, że stracę pracę. W odniesieniu do związku zaniedbuję mojego partnera, wiem, że jestem jędzą, wiem, że ciągle manipuluję seksem, wiem, że e, obiecuję pewne rzeczy, ale nie dotrzymuję, więc boję się, jak ta relacja się potoczy, boję się, co będzie dalej. W odniesieniu do pieniędzy.
Wydaję pieniądze e, swobodnie, nie zastanawiając się, co będzie dalej, nie tworzę innego źródła dochodu, nie zabezpieczam się, w związku z tym boję się, co będzie, jak te pieniądze się skończą. W odniesieniu do swojego ciała, tak? Jem byle jak, nie dbam o siebie, a cały czas trzymam się przeszłości, cały czas jestem pod stresem, cały czas czuję niefajne emocje i oczywiście, że się boję, że któregoś dnia moje ciało powie a, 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 kochana, zapracowałaś na chorobę, dostaniesz diagnozę, wywalisz się kołami do góry i po prostu będzie z tobą nie tak. I teraz zobaczcie, jeżeli my zawalamy te rzeczy na co dzień, to my wiemy, że przyjdzie kara, my wiemy, że przyjdą konsekwencje i my się ich boimy. I bojąc się ich, no automatycznie boimy się tej całej naszej przyszłości, bo wiemy, że to, na co sobie zapracowałyśmy przez ostatnie tygodnie, miesiące, może nawet lata, prędzej czy później nas dopadnie i ugryzie nas w tyłek za przeproszeniem, tak? Co można więc zrobić, dziewczyny? Ja uważam, że najlepszą rzeczą, którą można zrobić, jest uczciwie popatrzenie, tak? Gdzie zawalam? Gdzie zawalam, gdzie wiem, że zbliża się pożar, który za chwileczkę wybuchnie, strawi to wszystko, co jest i po prostu nie będzie co zbierać, a ja poczuję, że mam, wiecie, nóż na gardle i nie będę miała siły, żeby coś zrobić. Jeżeli znajdziecie takie miejsce, gdzie macie pożar, gdzie wiecie, że zaniedbałyście tematy, to po prostu od, od nie wiem, od dzisiaj, nie od poniedziałku, od, bo to się Wam rozmyje, od dzisiaj a ustalcie same ze sobą, co zrobicie, żeby tego pożaru uniknąć, żeby stłamsić ten pożar. Czyli przykładowo, jeżeli zawaliłyście relację, powiedzcie partnerowi, że słuchaj, porozmawiajmy o tym, przepraszam, wiem, że nie byłam najlepszą partnerką, tak? On na pewno też ma coś za sobą, za skórą, ale wy bądźcie mądrzejsze. Jeżeli zawalacie w pracy, napiszcie maila do szefa o treści takiej, że wiem, że ostatnio nie byłam najlepszą wersją samej siebie, chcę się poprawić, chcę, chcę załatwić zaległe rzeczy, chcę to wyprostować, tak? Jeżeli wiecie, że zjada Was stres, że przez ostatni rok ko-, kowida po prostu urosło Wam w głowie, że macie poziom stresu i emocji taki, że jesteście tykającą bombą zegarową, że któregoś dnia wybuchniecie, albo skończycie z depresją, albo zabijecie sąsiada, albo, albo dziecko, bo macie już tyle, tyle nerwów, zacznijcie od dzisiaj używać jakiejś techniki relaksacyjnej. Tapping jest rewelacyjny, medytacja jest rewelacyjna, głębokie oddechy są rewelacyjne. Wszystko po to, żeby spuścić ciśnienie i żeby wasze ciało któregoś dnia się nie wywaliło, tak? Czyli zobaczcie, zamiast bać się konsekwencji, zamiast drżeć, że w przyszłości one was dopadną, że coś się wydarzy, to po prostu robimy coś, żeby się nie wydarzyły, tak? Jeżeli wiecie, że macie zaległe rachunki i, i za chwileczkę zastuka Wam e, ktoś do drzwi albo wyśle Wam pismo, wystąpcie pierwsze, pierwsze, napiszcie, że wiem, jestem to winna, ale zapłacę to w takich i w takich ratach. Zobaczcie, zamiast pozwolić, żeby pożar przyszedł Spalił was, po prostu zdewastował. Wy robicie coś pierwsze. Wy mówicie pierwsze, przepraszam, poprawię się, zrobię, wyprostuję. I w związku z tym ten pożar mówi, a, okej, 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 to dla mnie tutaj nie ma miejsca, bo ona zaczęła coś robić, tak? I jak nie boimy się tych takich przykrych konsekwencji, to wtedy, dziewczyny, nie boimy się o przyszłość, to wtedy podchodzimy z dużo, z dużo, z dużo, z dużo większym spokojem. O, Agnieszka pisze, że tapping jest rewelacyjny. No jest rewelacyjny, ponieważ tapping uspokaja nasz fight or flight response, wyłącza nam stres i neutralizuje sytuację, tak? Ja chyba bym zwariowała, gdybym nie używała tappingu. Dobra, dziewczyny. Mamy, mamy dwa, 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 dwie rzeczy, które można zrobić. Dajcie mi znać, czy one do Was trafiają, czy je za, czy napiszcie po prostu ok, postanawiam to ogarnąć, ok? Żebym wiedziała, że słuchacie i żebym wiedziała, że to ma sens. Napiszcie mi. Trzecia rzecz, dziewczyny, która jest bardzo, bardzo ważna e, i która też e, wywołuje w nas duży, duży stres i którą można zrobić, żeby tego stresu i strachu o przyszłość nie czuć, to jest zadbanie o finanse. Tak? I mówię to tak, mówię to szeptem, trochę śmieję się tutaj, ponieważ kobiety boją się pieniędzy. Kobiety boją się pieniędzy jak cholera, tak? Boją się zrozumieć, jak działają finanse, boją się nauczyć więcej zarabiać, boją się stworzyć kolejne źródło dochodu, bo ktoś powie, że są materialistkami, tak? Bo zarabianie jest niekobiece, bo o pieniądzach się nie rozmawia, bo, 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 bo. Ale dziewczyny, zobaczcie. Czy gdybyście miały na koncie taką fajną sumkę pieniędzy, to patrzyłybyście z dużo większym spokojem na przyszłość? To wiedziałybyście, że cokolwiek się nie wywali, ja mam kasę i za tą kasę mogę zapłacić na przykład za prywatną opiekę zdrowotną zamiast czekać pół roku w kolejce. Mogę rozwiązać coś, mogę zatrudnić kogoś, mogę ogarnąć tematy, bo ja mam zaplecze finansowe, bo ja wiem, że tam jest coś i ja się nie muszę martwić. Jednym z potężniejszych strachów o przyszłość jest właśnie strach o to, że zabraknie pieniędzy. O to, że pieniądze się skończą i, i co ja wtedy zrobię. Żyjemy w czasach, w których no, kwestia pieniędzy jest, jest jak najbardziej naturalna, ponieważ nie płacimy, dziewczyny, lajkami ani uśmiechami, niezależnie od tego, jak piękne uśmiechy macie, płacimy pieniędzmi za wszystko. I teraz tak, ktoś może powiedzieć, no dobra, no dobra, dobra, mogę zadbać o pieniądze, ale łatwo Ci jest to powiedzieć, jak ja przez lata zaniedbywałam pieniądze i nie zaniedbywałam zarabianie i co ja mam teraz zrobić? Ja powiem tak, że jest takie chińskie powiedzenie, słuchajcie dziewczyny, to jest fajne, ja kocham to powiedzenie po prostu na maksa, że najlepszy czas, żeby posadzić drzewo, był dwadzieścia lat temu. dwadzieścia lat temu, tak? Ale drugi najlepszy czas, aby posadzić drzewo, jest dzisiaj. I jeżeli dzisiaj zaczniecie za-, za-, zajmować się pieniędzmi, czytać o nich, a dowiadywać się, zastanawiać, uczyć zarządzać, ym, usuwać emocje, A to za jakiś czas to zacznie działać. I teraz zobaczcie, jeżeli wasz umysł dostanie informację, aha, ona zaczęła się zajmować kasą, ona zaczęła pomimo paniki, pomimo palpitacji serca, zaczęła czytać, zaczęła oglądać wideo na temat pieniędzy. Poza tym mam dla Was coś na temat pieniędzy, co Wam pomoże się kasę nauczyć. Jeżeli ona zaczęła to robić, to znaczy, że prędzej czy później pieniądze przyjdą. To znaczy, że nie muszę histeryzować, że nie muszę robić tak, a boję się o swoją przyszłość, boję się o pieniądze i mogę pozwolić jej spokojnie pracować, tak? Zobaczcie, dziewczyny, jakie to jest proste. Jeżeli nie zadbałyście o kasę wcześniej, trudno, stało się, tak? Nie, nie miałyście odwagi, nikt Wam nie powiedział, a stwierdziłyście, że nie jesteście na to gotowi, miałyście ważniejsze tematy. Ale dzisiaj można się znowu pieniędzmi zająć, tak? Można poczytać, można zobaczyć, jakie mam przekonania, które mnie stopują, że ja się boję zarabiać. Można, można powiększyć swoją wartość ekonomiczną na rynku pracy, żeby stać się, żeby stać się bardziej pożądanym pracownikiem albo mieć, mieć biznes, którego ludzie dużo bardziej chcą. I ten temat w dzisiejszych covidowych czasach jest bardzo, bardzo ważny, no bo dziewczyny, no mamy, mamy kryzys, większy kryzys przed nami, więc zamiast chować głowę w piasek, trzeba się nad tym pochylić. Na początku będziecie czuły dyskomfort, na początku nic nie będziecie rozumiały, ale w pewnym momencie się z tym oswoicie, bo pieniądze to jest taki sam temat jak każdy inny, taki sam obszar i można się tego nauczyć. Dobra, e, powiedziałam Wam, że e, mam dla Was coś, co pozwoli Wam lepiej pieniądze zrozumieć. To jest, dziewczyny, bezpłatne wyzwanie wideo, gdzie ja właśnie tak gadam, jak teraz do Was gadam i gdzie tłumaczę, o co z tym całym zarabianiem chodzi. Jeśli więc ktoś chciałby obejrzeć, em, wziąć udział w tym, w tym bezpłatnym wyzwaniu, podkreślam, bezpłatnym wyzwaniu, to po prostu zostawcie w komentarzu, poproszę o link do wyzwania. E, daj, daj Witowska wyzwanie, tak, e, chcę, chcę ogarnąć temat i ja Wam później to wkleję, oprócz tego w, w opisie do live'a także wkleję linka. I teraz tak, dziewczyny, podsumowując, jeżeli boicie się o swoją przyszłość, tak, to jeszcze raz te trzy kroki, które możecie zrobić po to, żeby Wasz umysł przestał histeryzować, przestał się bać i żebyście Wy po prostu czuły się dużo, dużo spokojniej. Pierwsza rzecz, zaplanowanie przyszłości i podjęcie działań w jej kierunku, tak? Czyli planuję, dzięki temu, że wiem, że będzie fajnie, mam motywację, żeby działać, czuję ekscytację i mam na co czekać, tak? Poza tym wiem, w którym kierunku będę życiowo szła, tak? Czyli to nie jest na zasadzie takiej, że ja nie wiem, jaka będzie przyszłość, tylko ja ją określam. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Ugaście pożary, póki jeszcze możecie, zanim one wybuchły. Czyli zobaczcie, gdzie są potencjalne konsekwencje, które mogą Was dopaść i dlaczego się boicie. I spróbujcie zrobić, właściwie nie spróbujcie, zróbcie, cholera, zróbcie coś i od razu teraz w ten weekend, najlepiej od razu dzisiaj w sobotę, co sprawi, że nie będziecie musiały się bać o to, co się wywali, że nie będziecie musiały się stresować o to, co pójdzie nie tak.
Trzecia rzecz, zadbajcie o swoje finanse. Bo jak będziecie miały kasę w banku, jak będziecie wiedziały, że te pieniądze przyjdą, albo że są, albo że rynek Was chce, to będziecie z dużo większym spokojem patrzyły na to, że nawet jeśli coś się wywali, to przecież ja i tak dam radę, ponieważ ja mam kasę na koncie. Ja ze spokojem patrzę na swoją przyszłość, bo ja mam kasę na koncie. Która rada do Was najbardziej trafiła? Która, który, który krok zastosujecie dzisiaj, dziewczyny? Jeden, dwa czy trzy? Dajcie mi znać. Jeden, tak, czyli planuję swoją przyszłość, określam, czego chcę, bo chcę mieć motywację, chcę mieć ekscytację, tak, i chcę wiedzieć, gdzie w życiu wyląduję. Krok drugi, gaszę pożary po to, żeby się nie bać potencjalnych konsekwencji, po to, żeby mi się nic nie wywaliło i żeby ze spokojem spać. Krok trzeci, ogarniam kasę po to, żeby być niezależną, po to, żeby ze spokojem patrzeć w przyszłość, po to, żeby wiedzieć, że ja mam zaplecze. Magda pisze wszystkie trzy. No to kurczę, wszystkie trzy. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Małgorzata pisze krok pierwszy. Tak, to jest bardzo, bardzo ważne. Zobaczcie, nie da się żyć na własnych zasadach, jeżeli nie określicie, jak chcecie żyć, gdzie chcecie podążać. Dobrze, dziewczyny, ja się naprodukowałam te trochę. Proszę bardzo, udostępnijcie live'a. Kto chce linka, to, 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 to pisze o linka. A ja Wam życzę fantastycznego weekendu. Trzymajcie się ciepło, podzielcie się chociaż jedną rzeczą, która do Was dotarła, chociaż jednym zdaniem, chociaż tym, chociaż, chociaż napiszcie: Witowska, kurczę, ruszyłaś mnie dzisiaj, ok? Trzymajcie się ciepło, buziaki ode mnie, cześć, pa!